Większość rodziców już zawnioskowała o świadczenie trzysta plus z programu Dobry Start. Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, mają na to czas do trzydziestego listopada. Wnioski przyjmowane są wyłącznie elektronicznie poprzez platformę usług elektronicznych ZUS, bankowość elektroniczną lub portal Empatia. Złożenie poprawnie wypełnionego wniosku do końca sierpnia gwarantowało wypłatę świadczenia do końca września. Na rozpatrzenie wniosków tych złożonych we wrześniu, październiku czy listopadzie ZUS ma dwa miesiące. Świadczenie trzysta plus z programu Dobry Start przysługuje na uczące się w szkole dziecko w wieku od siedmiu do dwudziestu lat, natomiast w przypadku osób z niepełnosprawnościami do dwudziestu czterech lat. Szkołą uprawniającą do uzyskania świadczenia jest między innymi szkoła podstawowa, liceum ogólnokształcące, technikum czy szkoła branżowa. Świadczenie przysługuje także, jeśli nauka w szkole z siedzibą w Polsce czy za granicą odbywa się zdalnie. Na przykład na dziecko, które uczęszcza do szkoły ukraińskiej w trybie zdalnym, zostanie przyznane świadczenie trzysta plus, o ile wraz z rodzicem składającym wniosek zamieszkują w Polsce.